Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w tym filmie, w którym porozmawiamy sobie o tym, jak założyć konto na MailerLite. I co? Nie będziemy przedłużać, przełączmy się na ekran i zobaczmy, jak to działa. Zapraszam. Jak widzisz, mamy tutaj otwarte okno strony MailerLite. Tutaj też masz pod tym filmem podlinkowane, po prostu masz link do strony MailerLite. I możemy sobie przejść od razu do zapisywania się. Żeby się zapisać, klikamy Sign Up. I tutaj musimy podać kilka informacji na swój temat, czyli na przykład nazwa firmy, company or organization. I tutaj damy tak, Paulina Maj, to jest nazwa mojej firmy. Tutaj imię i wpisuję Paulina Maj. Tutaj podajemy adres mailowy, czyli tu będzie akurat kontakt@kliknięte.pl. Nie mam jeszcze na ten adres mailowy założonego konta, więc mam nadzieję, że przejdzie. I tutaj hasło. Muszę sobie jakieś podać. Dobrze, wpisałam sobie hasło, bo tutaj mi się wyświetlają, wiecie, podpowiedzi z Google, więc dlatego to jest tak dziwnie pocięte. I klikam Create My Account. Nie pasi im po prostu. Dobra. Jest napisane, ten adres mailowy jest już połączony z kontem mailera. To więc wpiszę sobie współpraca@kliknięte.pl i klikam Create My Account. Udało się, dobrze. To jest plus posiadania kilku adresów mailowych. Tu jest napisane email verification i tu jest resend, więc zakładam, że został wysłany. Sprawdzę sobie, czy mi mail przyszedł. Ok, i jak widać przyszedł mi mail z prośbą o zweryfikowanie adresu. Jakby, że tutaj mogę sobie zweryfikować mój adres mailowy i on przyszedł praktycznie od razu po tym, jak został wysłany. Dlatego ja klikam teraz zweryfikuj adres mailowy i w nowej karcie mi się otworzyło, że mail mam zweryfikowany. Kolejnym krokiem będzie skompletowanie profilu. Ok, i tutaj wpisuję imię i nazwisko. Nie, właśnie pierwsze imię, first name, Paulina. Nazwa firmy. Potem tutaj mam nazwisko, tutaj mam adres strony internetowej. Wpiszę tu sobie, wkleję sobie link do mediów społecznościowych, czyli w moim przypadku to będzie fanpage kliknięte, równie dobrze może być Instagram kliknięte. Ok, ja po prostu kopiuję sobie adres mojego fanpage'a i wklejam sobie tutaj. Dobrze, więc jeżeli nie mam strony internetowej, to podaję tu link do jakichś swoich mediów społecznościowych. Mogę tutaj też kliknąć jakieś inne po prostu informacje, jeżeli nie mam też mediów społecznościowych, czyli nie wiem, na przykład dopiero zaczynam z moim biznesem online. Nie mam jeszcze nic, ale chcę mieć newsletter, żeby móc do niego odsyłać tam z różnych innych dziwnych miejsc. Strony internetowej nie mam, bo chcę stworzyć u Was i tak dalej, ale mam domenę, więc mogę jakby tutaj podpiąć domenę do Was, czy cokolwiek innego. Oczywiście najlepiej po angielsku takie informacje. Możemy tutaj wkleić właśnie link do mediów społecznościowych, jeżeli chcemy zostać zweryfikowani poprzez media społecznościowe, a najlepiej jest po prostu podać adres swojej strony internetowej, jeśli taką posiadamy. Czyli u mnie to będzie kliknięte.pl. I klikamy Next Step. Następnie podaję swój adres, czyli wpisuję ulica Podmiedze 2. Czyli to jest adres mojej firmy oczywiście. Rogoźnik, country, wpisuję Poland, czyli chcemy mieć Polskę. Strefa czasowa, wydaje mi się, że Polska jest w UTC, ale dla pewności wpiszę sobie Warsaw. Właściwie nie, widzicie, mamy już plus 2. Ok. What industry are you in? I tu sobie wybieramy, w jakiej branży działamy. Ja sobie wpisuję online i mam online courses, czyli jest kursy online, bardzo fajnie. Klikam to i idę do next step. Następnie mogę sobie wybrać, jakimi tematami jestem zainteresowana. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że oni potem będą podsyłać nam samouczek, czy co, ale możemy sobie pozaznaczać różne dziwne rzeczy i tutaj są kampanie, formularze, strony internetowe, automatyzacje, maile transakcyjne. Nie wiem, co to są te maile transakcyjne. Będziemy w sensie takim, że jeszcze <laughs> aż tak się nie orientowałam, to jest jednak nowy panel. Wydaje mi się, że być może to będzie ten płatny newsletter, chociaż szczerze mówiąc myślałam, że to będzie natywna funkcja MailerLite, która na razie nie jest dostępna. W każdym razie na ten moment zaznaczam kampanię, formularze, automatyzację. Tutaj są jeszcze strony, no i maile transakcyjne. Klikam Next Step. I tutaj jest jedna bardzo ważna rzecz, czyli będziemy sobie wypełniać różne dziwne rzeczy. Czy mam jakichś subskrybentów? Zaznaczam tak, mam już listę mailingową, bo mam. Możemy też zaznaczyć no, że jeszcze dopiero zaczynamy. I tutaj jest, jaką treścią będziesz się dzielił w swoich newsletterach, na swoich stronach lądowania i na swoich stronach. I tutaj po prostu wpisujemy, że nie wiem, na przykład treści edukacyjne dla osób, które chcą, nie wiem, tam na przykład treści edukacyjne dla osób zainteresowanych i tutaj podajesz rzeczy, o których jakby Ty mówisz w swoich mediach społecznościowych. Możesz też napisać na przykład, nie wiem, jakieś najświeższe informacje o działalności Twojej firmy i inne dziwne takie rzeczy.
To jest, właśnie pytają o takie rzeczy właśnie dlatego, żeby uniknąć spamerów. Jeżeli zaznaczamy, że mamy już jakichś subskrybentów, to wybieramy, ile ich mamy. Ja mam poniżej 1000, więc zaznaczam poniżej 1000, jak ich kolekcjonuję i tutaj właśnie zaznaczam różne dziwne opcje. I tutaj mam na przykład, że zapis przez online lub offline formularze, przez formularze online lub offline. Za ich zgodą przez media społecznościowe lub webinary. E-commerce, czyli jak ktoś zakupi, to wtedy go subskrybujemy. Też tak używam. Kupiona lista od jakiegoś zewnętrznego serwisu bez zgody subskrybenta lub coś tam z publicznych źródeł, czyli pewnie, że sobie poszukałeś w internecie i sobie wpisałeś. Brońcie, Panie Boże, żeby ktokolwiek z Was to zaznaczał lub robił coś takiego, bo to jest po prostu pierwszy krok do tego, żeby zrobić wypad. I muszę jeszcze zacząć kolekcjonować subskrybentów. To też możemy sobie zaznaczyć, jeżeli mamy taką potrzebę i tutaj mamy inne. I jaką treścią będziesz się dzielił lub dzieliła w swoich newsletterach, na swoich stronach lądowania i lub na stronach. Więc tutaj na przykład właśnie, czyli tak mam, piszę informacje o moich produktach, treści edukacyjne i informacje o tym, jak rośnie moja firma. O, zacięłam się. Czyli tutaj wpisałam informacje o moich produktach, treści edukacyjne i informacje o wzroście mojej firmy. Mniej więcej może być coś takiego. Możecie sobie z tego skorzystać. Jak napiszecie po angielsku, to po prostu pewnie Wam szybciej zostanie konto zweryfikowane na ten moment. Wygląda to tak. I klikamy następny krok. I tutaj, czy używałeś jakichś innych firm po prostu e-mail marketingowych, czyli na przykład czy korzystałeś z jakiegoś innego serwisu. Ja mogę zaznaczyć tak i wtedy możemy sobie wybrać jakąś z innych opcji, jeżeli korzystałeś lub korzystałaś, ale ponieważ to jest kurs dla osób początkujących, to zakładam, że nie, więc zaznaczam no. No, ja też nie korzystałam, że korzystałam trochę z MailChimpa przez chwilę, ale tam nawet za bardzo nie zbudowałam, nawet tam nie miałam listy mailingowej, to było takie konto testowe, więc nie będę tego zaznaczać. Czy sprzedaję produkty i Usługi online i zaznaczam tak. Możesz też zaznaczyć no, wtedy nie, będzie, że nie, na razie nic nie sprzedajesz, a jeżeli tak, no to jakiej platformy używasz? U mnie to jest WooCommerce, mamy do wyboru też jakieś inne dziwne rzeczy. Tutaj mamy builder, page builder, czyli po prostu builder stron internetowych. Czy używałeś innych page builderów wcześniej? I możesz zaznaczyć tak, możesz zaznaczyć nie. Jeżeli zaznaczymy tak, to mamy do wyboru i tutaj mamy WordPress. Nie porównywałabym MailerLite do WordPressa. To jest dosyć ciekawe, że w ten sposób po prostu, że WordPress akurat, no ale okej. No i mamy tutaj pozaznaczane wszystko, co chcemy i klikamy następny krok. I tutaj mamy polityka antyspamowa i przeczytałem i zgadzam się na politykę antyspamową. To jest konieczne do zaznaczenia. I czy chcesz dostawać powiadomienia od MailerLite? Tutaj są związane z Twoim kontem i to jest wymagane i to ma sens, bo jak coś tam się dzieje z Twoim kontem, to logiczne. Tu możemy się zapisać na informacje o tym, jak używać MailerLite i o najlepszych praktykach, czyli zapisujemy się tak naprawdę na taki newsletter produktowy, a tutaj mamy o tym, jak jest o aktualizacji produktu. Polecam, i nawet jeżeli nie chcesz dostawać informacji o takich edukacyjnych od MailerLite, polecam zaznaczyć Product Updates. MailerLite robi bardzo dużo zmian w ostatnim czasie i fajnie by było dostawać na skrzynkę mailową i być na bieżąco, więc polecam zaznaczyć i tutaj klikam Confirm. Ok, i teraz mam dostęp do wszystkich tych rzeczy w MailerLite. Mam dostępny za darmo, mam dostęp przez 30 dni do rzeczy premium. Widziałam już taką podpowiedź gdzieś chyba w grupie dla osób, które korzystają z MailerLite. Jest taka grupa na Facebooku, nazywa się MailerLite Community, że można sobie stworzyć szablon maila i po prostu wysłać go jako pierwszy newsletter, bo potem w tych opcjach premium jest dopiero dostępny szablon maila, a w tych opcjach nie premium nie jest dostępne, jakby nie są dostępne szablony maila.
Ale można kopiować jakby poprzednie maile lub tam z nich korzystać. W każdym razie polecam stworzyć sobie szablon maila, póki mamy wersję premium, która jest dostępna przez 30 dni. Ciężko mi powiedzieć, czy to jest coś, co MailerLite wdraża na stałe, czy to jest chwilowe z racji tego, że nie minął nawet tydzień od momentu, jak wszedł nowy panel, bo nowy panel, ten, który oglądacie teraz, jest dostępny od 22 marca, a ja w momencie, jak to nagrywam, to jest 28, tydzień minie. Równo jutro. Ok, więc mamy założone nasze konto na MailerLite. Ono musi być jeszcze zostać zweryfikowane, czyli po to uzupełnialiśmy i uzupełniałyśmy te dane, żeby mogli zweryfikować nasze konto i oni będą teraz sprawdzać naszą stronę internetową, czy tam wszystko w porządku. To idzie w miarę szybko. Dają sobie niby 2 dni, ale jak zakładałam konto na nowym panelu 6 dni temu, to nie trwało to nawet godziny. To pewnie zależy od tego, ile osób zakłada konto, mają jakąś tam ilość osób przypisanych tylko do tego zadania. W każdym razie możemy sobie tutaj niby porobić różne rzeczy, ale na pewno nie można zbierać zapisów i nie można, zdaje się, tworzyć newsletterów, a już na pewno ich wysyłać w momencie, jak nie mamy zweryfikowanego konta, więc trzeba na to chwilę poczekać. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Nie zapomnij zapisać się na serię dwóch webinarów. Pierwszy o tym, jak stworzyć newsletter i zacząć na nim zarabiać, nawet jeśli nie masz jeszcze społeczności, a drugi o tym, jak automatyzować swój newsletter w MailerLite. Oba te webinary masz dostępne po zapisie na listę tutaj dostępną pod tym filmem. Webinary odbędą się odpowiednio 20 i 27 kwietnia 2022 roku, ale jeżeli ten termin już minął, to spora szansa, że jest dostępne nagranie po zapisie, więc możesz sobie zobaczyć. No i na dzisiaj to wszystko. Ja Ci dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w przyszłości. Cześć!